Cześć, dzisiaj przychodzę z pytaniem do osób, które malują metodą tradycyjną. Czy znajoma Wam jest firma Wooster? Jeżeli nie, to warto zapoznać się z asortymentem tej firmy. Ja sam z niej korzystałem za czasów jeszcze, gdy nie malowałem natryskowo. Teraz przybliżę Wam kilka ciekawych rozwiązań, między innymi właśnie taką oto małą kuwetę Pelikan, która ma wygodny chwyt. Dodatkowo ma tutaj wbudowany magnes, dzięki czemu z łatwością możemy odkładać pędzel. Kolejną rzeczą wartą uwagi jest oto taka mała rączka do małych wkładów z możliwością regulacji o 90 stopni. Dodatkowo wszystkie rączki Woostera posiadają wkręcany pin, dzięki czemu można je solidnie zamocować na dedykowanych właśnie teleskopach, które również są warte uwagi. Kolejną ciekawą rzeczą, która może przyspieszyć naszą pracę, są oto właśnie wałki o długości na przykład 35 oraz 45 cm. Do tego oczywiście są dedykowane rączki oraz kuwety. Osobiście polecam rozwiązania tej firmy, ponieważ tak jak wspomniałem już wcześniej, swojego czasu z nich korzystałem.